Szanowni Państwo, witamy serdecznie, dziękujemy za możliwość spotkania. Pan doktor Andrzej Duda jest po kolejnym spotkaniu, także jak zwykle gorącym, jak zwykle zakończonym owacją na stojąco ze strony zebranych. Bardzo prosimy o kilka uwag i refleksji.
No to już kolejne spotkanie na trasie moich spotkań z moimi rodakami, z wyborcami w naszym kraju. Dzisiaj Ełk. No wcześniej zaczęliśmy dziś rano od Gołdapi. Bardzo dobre spotkania, kolejne rozmowy o Polsce, jakie są oczekiwania. Ja mówię o swojej wizji prezydentury. Rozmawiamy, co powinno się w Polsce zmienić, jaka jest sytuacja w poszczególnych powiatach, bo to jest także zawsze ważny temat. Udane spotkanie, za chwilę następne, jeszcze dzisiaj na naszej trasie Pisz, jeszcze Szczytno, także województwo warmińsko-mazurskie przez ostatnie 3 dni.
Prosimy o pytania.
Jak pan ocenia politykę międzynarodową Donalda Tuska? Janusz Palikot mówił, że miał być królem, a jest figurantem.
Obecnie czy wcześniej?
Teraz, odnośnie Ukrainy, głównie Ukraina.
No w tej chwili dla mnie w zasadzie nie istnieje. Ja zadawałem pytania na poprzednim posiedzeniu plenarnym Parlamentu Europejskiego w Strasburgu, dlaczego nie ma przewodniczącego Rady Europejskiej Donalda Tuska. Zadawałem też pytanie wysokiej przedstawiciel do spraw zagranicznych pani Mogherini, jak to się dzieje, że ani ona, ani przewodniczący Tusk nie reprezentują Unii Europejskiej, czyli wszystkich państw razem w negocjacjach w Mińsku, które miały się odbyć następnego dnia. Właściwie nie uzyskałem na ten temat żadnej odpowiedzi. Donald Tusk jest kompletnie bierny w tej sprawie. Uważam, że to on właśnie powinien był reprezentować jako szef Rady Europejskiej państwa europejskie w tych negocjacjach, reprezentując zarazem Unię. To byłoby jakieś przynajmniej upodmiotowienie także nas, Polaków i naszego kraju. Ja nie mam poczucia, żeby tam w Mińsku pani Merkel, kanclerz Niemiec, czy pan prezydent Hollande, prezydent Francji, jakby nie było, reprezentowali polskie interesy. Oni reprezentowali tam swoje interesy.
A wczoraj nie brakowało panu Donalda Tuska na Moskwie na pogrzebie?
To specyficzna sytuacja. Rosja się zachowuje tak, jak się zachowuje. Zwróćmy uwagę na to, że odmówiono wizy i wjazdu także Bogdanowi Borusewiczowi, jakby nie było marszałkowi polskiego Senatu. Natomiast, no cóż, no Donald Tusk jak zwykle, no. Kiedyś się ściskał z Władimirem Putinem, przecież wszyscy znamy te zdjęcia. Nazywano go, kiedy był jeszcze polskim premierem, w Rosji pisano nasz człowiek w Warszawie. Widać dzisiaj Jakoś zmieniło mu się zdanie na ten temat. Kiedyś nas nawoływał do przyjaźni z Rosją. Mówię, ściskał się z Władimirem Putinem. Dzisiaj jakoś nie jest skłonny do tego. Że trzeba chyba lepiej sobie dobierać przyjaciół na przyszłość.
Co zwróciło pana uwagę tutaj na Mazurach? Mówił pan o likwidowanych jednostkach wojskowych. Jeszcze jakieś problemy wydały się panu takie specyficzne dla tego terenu?
Mnóstwo problemów, są ogromne problemy z infrastrukturą. To jest także tutaj niezwykle ważne. No, nie wszystko da się powiedzieć na każdym spotkaniu, ale ten problem infrastrukturalny, droga numer 16, którą znowu zdjęto z planów realizacyjnych dróg krajowych i autostrad na najbliższe lata, to przecież jest niezwykle ważne tutaj dla regionu, który no, żyje z turystyki w tym okresie, przede wszystkim wakacyjnym, no, a o ile sama przyroda tutaj, te możliwości wypoczynkowe są niezwykłym magnesem, o tyle dojazd jest wielką trudnością. I ta realizacja inwestycji infrastrukturalnych właśnie przede wszystkim w zakresie komunikacyjnym tu dla mieszkańców jest niezwykle ważna, bo ona im może stworzyć szansę na lepszy rozwój. No to jest właśnie ta przysłowiowa wędka, która pozwoli złapać rybę. I dlaczego rząd nie realizuje tego zrównoważonego rozwoju, który jest zapisany w polskiej konstytucji? Ten zrównoważony rozwój nakazuje więcej środków przekazywać tam, gdzie są obszary słabiej rozwinięte. Tu właśnie najważniejszą kwestią jest ta infrastruktura. Zresztą to ja myślę, że tu mieszkańcy Warmii i Mazur sobie poradzą. Mają piękne tereny, mają wiele zapału, są ludźmi solidnymi, przyzwyczajonymi do ciężkiej pracy, dadzą sobie radę, no ale autostrady czy innej drogi ekspresowej sami sobie nie zbudują. To musi zrealizować państwo. Pytanie, dlaczego tego nie robi?
Chciałam jeszcze zapytać, co bardziej wpłynęło na coraz lepszy wynik w sondażach i pana, i całej partii? Czy ta aktywna kampania, czy to, że dzisiaj partii Prawa i Sprawiedliwości jest Andrzej Duda
Ja się, pani redaktor, nad takimi sprawami nie zastanawiam. Ja jestem kandydatem na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Mam swoją strategię, mam swój plan kampanii. Niezwykle ważnym elementem tego planu kampanii i strategii są takie spotkania z mieszkańcami, z Polakami, z wyborcami, z moimi rodakami, jak dzisiaj tutaj odbyliśmy przed momentem w Ełku, a wcześniej odbywaliśmy choćby w Gołdapi. I to chcę zrealizować. Chcę się spotkać z moimi rodakami we wszystkich zakątkach Polski. Coraz więcej przychodzi osób na te spotkania. Ja się z tego ogromnie cieszę. Dyskusje są coraz ciekawsze, pytania są różne, spotkania są otwarte, każdy może przyjść. I to jest moja droga do tego, żeby wygrać te wybory prezydenckie. Ja wierzę w to, że je wygram. Oczywiście oprócz tego realizujemy inne takie wydarzenia o charakterze bardziej ogólnokrajowym, jak ostatnio w sobotę prezentacja mojego programu w Warszawie. No niestety można ją obejrzeć w tej chwili tylko w internecie, ale zapraszam do tego bardzo serdecznie, bo to na moim Facebooku można ją i na mojej stronie internetowej można się zapoznać z tymi moimi propozycjami. I dalej będę działał, będę w ten sposób pracował. Zadanie przede mną, jest wiele entuzjazmu wśród tych, którzy przychodzą na spotkania ze mną. Mnie to ogromnie cieszy, dodaje mi to sił i na pewno będę ciężko pracował do samych wyborów, a potem liczę na to, że jako prezydent Rzeczypospolitej jeszcze ciężej.
Ale najnowsze sondaże chyba cieszą.
Ja się na sondaże nie oglądam, robię swoje. Taką mam zasadę zawsze. Inni niech sobie radzą po swojemu, ja robię swoje.
Mam pytanie odnośnie systemu podatkowego. Jak pan, panie doktorze, czy by pan chciał naprawiać go, czy może tym bardziej utworzyć nowy i przejrzeć te struktury podatkowe?
Z całą pewnością wymaga... To jest kwestia dyskusji z ekspertami. Ja jestem dzisiaj jednego pewien. Trzeba w szybkim tempie podnieść kwotę wolną. Dlatego, że powinna ona być w moim przekonaniu co najmniej 8 tysięcy. Po to, żeby ludzie mieli więcej pieniędzy, krótko mówiąc, żeby też zwiększyć popyt. Bo jak będą mieli więcej pieniędzy, więcej będą kupowali. To jest naturalna skłonność. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości. I to jest jeden z mechanizmów, które liczę na to poruszą gospodarkę. Natomiast co do szczegółowych rozwiązań, ja nie jestem specjalistą od podatków. Prezydent ani kandydat, nikt się nie zna na wszystkim.
W tej chwili to wygląda tak, panie doktorze.
W związku z czym, tak jak powiedziałem, powołam Narodową Radę Rozwoju, jeżeli tylko zostanę wybrany na urząd prezydenta, powołam Radę Przedsiębiorczości, także nad tymi sprawami będziemy pracowali i w zakresie podatku od osób fizycznych, i w zakresie podatku, który płacą przedsiębiorcy.
Wierzę, że pan zostanie prezydentem, mocno w to wierzę, bo potrzebujemy silnego prezydenta, który naprawdę jest bezpośredni i otwarty na społeczeństwo. I myślę, że tutaj naprawianie to jest zarzynanie złotych kur, czyli nas przedsiębiorców. Czyli apeluję o stworzenie nowego, przejrzystego systemu podatkowego.
Są, wie pan, tylko że są takie mechanizmy, które muszą być wprowadzone szybko. Ja na przykład uważam, że obniżenie podatku dla mikroprzedsiębiorców, którzy tworzą nowe miejsca pracy, zatrudniają minimum 3 osoby, jest jednym ze sposobów na działanie doraźne. Ale opracowanie nowego systemu podatkowego, zupełnie nowych, dużych rozwiązań wymaga czasu. I w tym czasie trzeba robić, co się da, żeby już stworzyć takie narzędzia napędzające gospodarkę i przygotować nowe rozwiązania. No, to jest kwestia.